Siema, siema. Ym, właśnie ym, już sześć trzy trzy wylosowałem. Ym, wziąłem takie kilka komentarzy, które mi się najbardziej spodobały. A więc tak. Ym, osoby, które wygrały sześć trzy trzy, to nick Kiss for You za bardzo przyjemny komentarz, szczery, to zależało mi na szczerym komentarzu. I Kisiel jeden dziewięć siedem zero. Też taki w miarę szczery, poza tym też coś tam pisał. Um, a nagrody pocieszenia, dwa sejfy, y, dostanie Pabelo, i, a drugi to właśnie ten Reaper dwa. To będą nagrody pocieszenia. Ja mam jeszcze do wylosowania siedem nagród, chyba tak? Więc losujemy. Uwaga, uwaga. Bang. trzynaście. Co jest na numerze trzynastym? Dobra. O chuj, jakiś bicz. Dobra, ty dostaniesz stack koksów. Kolejny. Siódemka. Kto jest siódmy? Stack koksów. dwanaście. Gian dostaje jeden save. O, jedenaście. Dostaje jeden save. Ile już wylosowałem? Raz, dwa, trzy, cztery. To jeszcze trzy. Siedem. Kto jest na siódmym? A siódmy już dostał, to nie będzie takie, tak, takiego czegoś. Czwórka. Czwórka dostanie jeden save. Szóstka. Czy szóstka coś ma? Nie. Szóstka dostanie moje perły. Moje perły. I plus C X jakieś tam perły C X. Jeszcze itemy na gildię wygrywa osoba numer piętnaście. Kto jest piętnaście? Team Sówki. Dobra, i ty na gildię. No, to myślę, że taki krótki wideo. Jak jesteście na serwie, to jest teraz godzina osiemnasta pięćdziesiąt. Poniedziałek mamy, jak jest ktoś na serwie, to teraz szybko rozdam, a jak nie, to właśnie kontaktować się, myślę, albo na priv, albo tam e-maila podam. Zobaczę, jak to napiszę w opisie. Yo!